Tak, to prawda, to kolejna inwestycja z dzielonych inwestycji, bo musimy, to nie są tanie rzeczy. Ten most nad niewielką, niewielką rzeką plus pięćset metrów drogi to dziewięć i pół miliona złotych, więc, więc to nie jest drobne, to nie są drobne pieniądze, ale udaje nam się konsekwentnie w gminie Łubniany remontować drogę czterysta sześćdziesiąt jeden, budować ścieżki rowerowe. Zresztą to widać gołym okiem, jak bardzo wiele się zmieniło w ciągu ostatnich lat. Ja powiem tylko tyle, że licznik, który nam bije w gminie Łubniany, już przekroczył dwadzieścia milionów złotych, jeżeli chodzi o inwestycje przez ostatnie około sześć lat. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie dobijemy do trzydziestu.
Kolejny etap przebudowy drogi wojewódzkiej, to jest ważne. Zwiększamy bezpieczeństwo przy drodze wojewódzkiej. Przede wszystkim dla mieszkańców gminy Łubniany, szczególnie Dąbrówki Łubniańskiej, Łubnian, Jełowej, czyli tych osób, które poruszają się pieszo lub rowerem w stronę naszej stolicy, czyli gminy, gminy Łubniany. Cieszę się niezmiernie, ponieważ tak naprawdę dzięki temu, że kilka, kilka lat wstecz udało się współfinansować dokumentację projektową na przebudowę tej drogi, dzisiaj wspólnie w partnerstwie od kilku lat z panem marszałkiem Szymonem Ogłazą realizujemy tę inwestycję.
Prace przebiegały bez jakichś większych kłopotów. Mówię, jedyny problem to tutaj było znowu dostosowanie obiektu do takiego jego charakteru zabytkowego. Podobnie jak ten wcześniejszy obiekt w Łubnianach, podobnie zostały wykonane balustrady, został obłożony kamieniem, tak żeby nawiązać do, do tego stylu, który był wcześniejszy obiekt. Tak, budowaliśmy całkowicie od podstaw. Tutaj z boku mieliśmy taką tymczasową drogę technologiczną dla przejazdów takiego naszego lokalnego, natomiast obiekt całkowicie był nowo wybudowany.
Sam obiekt, jak widać, pod względem wizualnym został zaprojektowany w sposób, myślę, bardzo estetyczny. Robi to duże wrażenie. Zmieniło się cała ta miejscowość, która jest tutaj wokół, wokół nas. Poprawione zostało bezpieczeństwo, mamy ścieżkę rowerową, mamy mosty o pełnej nośności, nowe nawierzchnie, nowe konstrukcje drogi. Także myślę, że na następne co najmniej dwadzieścia lat możemy z tego będzie korzystać.